Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w piątą niedzielę okresu zwykłego. Dzisiaj mamy 9 lutego. Również wspominamy dzisiaj świętą Apolinę, dziewicę i męczennicę, oraz błogosławioną Annę Katarzynę Emmerich, dziewicę. Dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień Pizzy oraz Światowy Dzień Małżeństwa. To dzisiaj team napolitańska, czy może rzymska, może taka polska pizza. Zostawcie ślad w komentarzu. A teraz lecimy do Ewangelii i komentarzu, no i oczywiście modlitwy. Ewangelia według świętego Łukasza. Pewnego razu Jezus stał nad jeziorem Genezaret, a tłum cisnął wokół niego, aby słuchać Słowa Bożego. Zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy wyszli z nich i płukali sieci. Wtedy wszedł do jednej z łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, aby nieco odpłynął od brzegu. Potem usiadł z łodzi, nauczał tłumy. Gdy skończył, zwrócił się do Szymona. Wypłyń na głębie, zarzućcie wasze sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, trudziliśmy się przez całą noc i nic nie złowiliśmy. Lecz na twoje słowo zarzucę sieci. Gdy to zrobili, złowili tak wiele ryb, że rwały im się sieci. Wtedy dali znak wspólnikom z drugiej łodzi, aby przybyli im na pomoc. Podpłynęli więc i napełnili obie łodzie tak, że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr rzucił się Jezusowi do kolan i powiedział: Odejdź ode mnie, Panie, bo jestem grzesznym człowiekiem. Zdumienie bowiem ogarnęło go wszystkich, którzy z nim byli, z powodu dokonanego połowu ryb, podobnie też Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus powiedział do Szymona: Nie bój się, odtąd będziesz łowił ludzi. Potem wyciągnęli łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Gdy ktoś łowi ryby, robi to, ponieważ jest głodny i chce je zjeść. Złowienie ryby polega zaś na tym, że się ją de facto uśmierca. Taka ryba żyje gdzieś w głębokości, często blisko dna, w mule, gdzie brakuje światła, gdzie jest ciemno i zimno. Gdy więc ją się wyciąga na światło, ona przerażona trzepocze płetwami, szamoce się, by ją za wszelką cenę wrócić tam, skąd została zabrana. Dopiero gdy rybak wyciągnie ją na brzeg i nie pozwoli jej się wyślizgnąć, ona po jakimś czasie umrze.
Czemu Jezus łączy obraz uśmiercającego łowienia ryb jako metaforę powołania Piotra i jego misji? Ponieważ Chrystus chce pokazać mu sedno tego, do czego go zaprasza. Jezus mówi tym porównaniem: Piotrek, twoje zadanie będzie polegało na tym, że będziesz szukał ludzi i wskazywał im nowy świat. Gdy zaś będziesz ich do tego świata wprowadzał, oni będą czuli, że umierają. Do tego samego zaprasza i każdego z nas. Panie, wobec moich obaw i lęków nie zostawiaj mnie samego, ale daj mi poczucie Twojej obecności. Wskaż drogę, którą przygotowałeś dla mnie i ześlij zaufanie w Twoje prowadzenie. Amen.